W razie na terenie stadniny Koni w Michałowie instalujecie panele fotowoltaiczne, tak? Dostaliście dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska.
Tak. Wiadomo, że ekologia to jest taki główny temat i temat na topie i wszyscy musimy się do tego dostosować, także zainstalowaliśmy w 2021 roku instalację fotowoltaiczną na 3 gospodarstwach, która zaspokoić nam powinna około 50% mocy potrzebnej tu w gospodarstwie. Jest to taki nasz wstęp, można powiedzieć, do tego typu działań, ponieważ będziemy starali się, żebyśmy byli w 100% wystarczalni i niezależni od energetyki i żebyśmy mogli zmniejszyć produkcję CO2. W ogóle szukamy i wykorzystujemy wszelkich źródeł na zmniejszenie poboru energii elektrycznej. Tu pani powiedziała, że tak, dostaliśmy nie 25% z urzędu na tą fotowoltaikę. Oczywiście dopiero to jest, my spłacamy po 3 czy tam 4 latach dostaniemy 25% zwrotu z tytułu poniesionych kosztów. Ale to nie jest nasze jedyne działanie, które chodzi o poprawę dobrostanu, ekologii. Mogę się pochwalić, że mamy bardzo szczelne, dobre płyty gnojowe na światowym już standardzie, także nie ma przenikania nieczystości do wód podziemnych, podskórnych. Wszystko jest oczyszczane. Gnojowice wykorzystujemy na polach. Do tego robiliśmy w tym roku, zakończyliśmy już teraz przebudowę udojni i tam zastosowaliśmy pompę cieplną, a do tego jeszcze odzysk ciepła z mleka do podgrzewania wody. Także to też nam pozwoli na to, że zwiększymy liczbę emisji CO2. Do tego jest bardzo ważne to, że my mamy hodowlę krów, koni, czyli mamy naturalny nawóz, obornik, czyli nie wysypujemy na pola chemii, znaczy, musowo dać, ale to już jest w mniejszym zakresie jak ci, co nie mają możliwości skorzystania z tej formy nawożenia. Do tego jesteśmy otwarci dla wszystkich osób, które by potrzebowały obornika, to miejscowych rolników i staramy się ich potrzeby, jeżeli są jakieś, nie, to zaspokoić, nie, i ten obornik im sprzedajemy. Także no, idziemy tak jak możliwe, jak najbardziej, żeby ta produkcja była ekologiczna. I
O jakiej mocy te panele fotowoltaiczne?
są to, każda instalacja jest o mocy 50 kW, mając 3, to mamy 150 kW. To nam, jak mówię, w 50-52% zaspokajać powinno, nie? Przy dobrym roku, gdzie będzie dobre nasłonecznienie, powinno nam zaspokoić potrzeby. A jak mówię, jeżeli jeszcze, no myślę, że może w 2022 nie zdążymy, ale przynajmniej zaczniemy już procedurę to robić, żeby w 2023 na wiosnę założyć, żeby już być no prawie że no, zaspokajać z własnych. A co za tym idzie, jest to tak inwestycja w ekologię, a także o zmniejszenie kosztów. Wiadomo, jest to jednorazowy wydatek dość duży, jak na takie gospodarstwo, ale jeżeli on się później spłaca nam w dłuższym okresie, ponieważ automatycznie spadają nam rachunki za energię elektryczną, które są, no trzeba przyznać, dość pokaźne przy tego typu działalności, jaką my prowadzimy. Także no, też jeżeli kupujemy nowe sprzęty, jakieś traktory, maszyny, urządzenia, to też sprawdzamy w pierwszej kolejności, to jest użytkowność ich, ale także zużycie paliwa, na jakim paliwie może chodzić, tak żeby jak najmniej zanieczyszczać to środowisko naturalne, bo pewnych rzeczy przy hodowli krów no, nie jesteśmy w stanie wyeliminować, czyli produkcję metanu, ale na pewno ją można zmniejszyć. Już współpracujemy z Instytutem na temat wprowadzenia nowych dodatków paszowych, które pozwolą gdzieś około 15-20% zmniejszyć produkcję metanu przez krowy. Oczywiście to jest wszystko w trakcie doświadczeń, że trudno mi powiedzieć, jaki to będzie miało efekt, ale już nad tym tematem też się pochylamy i będziemy szli w tym kierunku.
Te panele zostały już zainstalowane?
Tak, te panele zostały zainstalowane, od końca października już działają. No teraz trudno mi jest powiedzieć teraz, jaki to efekt osiągnie, ponieważ już koniec października był takimi krótkie dnie, mało nasłonecznienia było. Dopiero teraz można powiedzieć, że jak są te dni słoneczne, które cieszy moje serce, bo te 3 dni teraz po kolei były bardzo słonecznymi dniami, także tej energii na pewno sporośmy wyprodukowali. A rozliczenie zobaczymy, jak nam to wyjdzie, nie? Dopiero na koniec roku, bo to muszę przejrzeć, nie? W okresie przynajmniej półrocznym albo 12-miesięcznym tą produkcję. Ale myślę, że będziemy z tego zadowoleni. No, według parametrów technicznych powinniśmy naprawdę sporo zmniejszyć rachunki i zużycie energii elektrycznej ze źródeł nieodnawialnych.
Czyli konkretnie teraz stadnina płaci ile za prąd i ile liczycie, że będziecie płacić?
No, gdzieś tak średnio płacimy około 30 tysięcy miesięcznie za prąd. Myślę, że w granicach, no teraz troszeczkę nam wzrosły ceny prądów, nie? Także no, jeżeli wzrosły tam o 1,5, nie? No, czyli byśmy płacili 45, nie? Około miesięcznie, no to myślę, że na pewno będziemy płacili mniej, niż żeśmy płacili przed podwyżkami i prądu. Nie?
Mówił Pan, że te panele są zainstalowane na 3 gospodarstwach, czyli konkretnie gdzie?
Tak. Tak, w Michałowie, na Podlesiu i w Lubczy. Także to są trzy, nie, które takie strategiczne nasze punkty. I tu, no jak mówię, nie, na Podlesiu jesteśmy, ta fotowoltaika w 100% nam zaspokaja potrzeby, no a Michałów i Lubcza potrzebują jeszcze do instalowania takiej samej wielkości paneli. Nie? I ja, jak zaznaczyłem, będziemy się starali to no, maksymalnie do końca 2023, żebyśmy już zrobili tak, żebyśmy byli samowystarczalni w prąd, nie? A no też czekamy, bo wiecie, tak to się szybko wszystko rozwija. Nowe wchodzą jakieś badania, odkrycia, nie? Może się okazać, że za rok to fotowoltaika będzie o większej sprawności, nie? Niż teraz. Także no, wszystko przed nami, cały świat idzie do przodu i my też będziemy szli. Dziękuję.